Witam serdecznie ponownie w górach na grzybkach. Mamy 2 sierpnia, 6 rano i zaczynamy grzybki zbierać. Tu widzimy piękne kurki. W międzyczasie już tam parę kureczek wpadło. I tu mamy kolejne kureczki. Proszę, jakie piękne. Idziemy dalej, bo na pewno tutaj coś będzie jeszcze. O, ale to już na pewno jest borowik. Proszę zobaczyć, jaki piękny. Proszę. Być może nie będzie zdrowy, jak to w zwyczaju ostatnio się tu dzieje, ale coś się może wykroi z tego. I młodziutki ceglastopory. Jest taki stary, zjedzony, tego nie będziemy brać. Proszę zobaczyć, jak to pięknie wygląda. Proszę. Jak sobie kurki ładnie rosną na takim placu. Tam widzę kolejne. Będzie co zbierać. Widzimy się za chwilę. Oto wynik zbiorów tych kurek. Nie przesadzając, będzie ich tutaj ze 30-30 parę. Ale wróćmy do borowików. Proszę zobaczyć, jaki piękny borowiczek rośnie. Cudo. Może będzie zdrowy, może nie. Zobaczymy. Za chwilę go obiorę, bo widzę kolejnego. O, proszę, jak pięknie rośnie.
Cudo. Też nie wiem, czy będzie zdrowy, ale proszę popatrzeć. No cudo. Temu to muszę zdjęcie zrobić. Będzie na wstęp. Tam powyżej kolejny, ale obawiam się, że ten może nie być zdrowy. O, proszę. Tak sobie pięknie rośnie. Też. Zobaczymy. No, a tu co mamy? Kureczki. Proszę. Bierzemy się za obieranie grzybów. I kolejne piękne place kurek. Te są trochę przyschnięte, ale jeszcze można je wziąć. Jest taka słaba. <clears throat> Za to tutaj zaczynają się bardzo ładne kureczki. Tutaj tu jest kolejna grupa kurek. Cała rodzinka. No niestety spotkacie się w koszyczku. O, tyle. Tutaj widzę kolejne. Proszę sprawdzić. Proszę zobaczyć, jak to wygląda. Niektóre już lekko przysuszone, ale coś da się z tego jeszcze wytargać. Tam kolejne. I tutaj widzę kolejne kureczki. Tu, tutaj, tutaj. No będzie co zbierać. Ja się zabieram, efekty pokażę. Z tamtych borowików jeden był zdrowy, to znaczy jedna, druga połowa główki zdrowa, chociaż tyle udało się uratować.
Widzimy się później. Oto efekty zbierania tych kurek. Jest ich troszkę. Mam nadzieję, że będzie więcej. A tu mamy kolejnego borowiczka. Proszę, jak ładnie sobie rośnie. Prawdopodobnie będzie podobna sytuacja jak w innych. A tu obok mamy malutkiego. O, ale on jest już spleśniały. Ale może coś się wykroi. Zawsze do suszenia będzie. Tu mamy takiego malutkiego borowiczka. O. Prawdopodobnie, a wręcz powiem, na pewno nic z tego nie będzie. Niech sobie tutaj schnie i rozsiewa się. Proszę spojrzeć na to cudo. Jak fajnie sobie rośnie. Pod kamieniem. Grota skalna. Proszę. O. Fajnie wygląda. Widać, że młodziutki, a jednocześnie bardzo duży. Myślę, że ten będzie zdrowy. Bo ostatnio kilka borowików było nie za zdrowych. Naprawdę fajna sprawa. O, mamy kolejnego borowiczka. Bardzo podobnie rosnącego. Proszę. Ciutkę starszy, ale jest duża szansa, że też będzie zdrowy. Witam, jestem teraz w innym lesie. Proszę zobaczyć, jaki piękny borowiczek sobie rośnie. Prawdopodobnie też nie będzie do końca zdrowy, ale to sprawdzimy. W międzyczasie kilka kurek wpadło i tak wygląda mój koszyczek obecnie. Przejdę się tu kawałek dalej. No, tak jak mówiłem, mamy kolejnego borowika, ale ten już jest mięciutki. To niech sobie swojego żywota dopełni. Bez ingerencji człowieka. Tutaj jakie piękne, proszę zobaczyć, muchomorki rosną.
Tutaj mamy kureczki. Jedna. I tu obok druga. Dwie kurki. Nie ma tego dużo, ale myślę, że to początek lasu, to później będzie więcej. I mamy kolejną polanę z kurkami. Proszę zobaczyć, jak sobie ładnie rosną. Tutaj. O. I jeszcze tutaj pod drzewkiem. O. Tutaj. I jeszcze. A, to nie jest kureczka. Proszę, jak mi się trafiła niespodzianka. Jaki piękny borowiczek. Oho, ho. Byłem przekonany, że to jest kurka. A tu borowik. Piękna sprawa. Dobra, obieramy i idziemy dalej. I kolejne kurki rosną. Te malutkie zostawimy. Ale proszę zobaczyć, trafiło mi się coś fajnego. Maślak pstry. Proszę. Dawno nie widziałem tych grzybów. To są z rodziny maślakowatych, których skórki się nie obiera. Fajne są. I idziemy zobaczyć, czy czegoś więcej tu nie ma. Chyba coś widzę. Taka piękna kureczka. Proszę. Szedłem troszkę wyżej. Jest trochę mchu, więcej wilgoci i zaczynają się grzybki pokazywać. Kureczki. Coraz więcej ich jest i mnie to cieszy.
Piękna sprawa. Idziemy do koszyczka, obierzemy i uderzamy dalej. Tu mamy kolejnego maślaka. O, jaki piękny muchomorek. Czerwony. Proszę. Cudo. Książkowy. Obieram grzyby i idę dalej. I kolejne piękne statko kurek. Proszę. Kolejna kureczka. Kolejna kureczka. I tu powyżej trochę kureczek. Proszę. Tu jeszcze są kolejne. No w międzyczasie zbierałem troszkę tych kurek. No to rosną tak pojedynczo, po dwie. Nie opłaca co chwilę kamery włączać. Jak jest więcej, to można pokazać. O, proszę. Tu są takie fajne lasy, gdzie lubią kurki rosnąć. Proszę. I tak sobie będę szedł i zbierał kureczki. Pokażę później, ile tego było. Na razie mam tyle w koszyczku. Nie jest źle. Obieram idę dalej. Wyszedłem na chwilę na drogę i po prostu nie wierzę. Proszę, tu piękne kurki. Tam w lesie. Proszę. Kolejne piękne kureczki. Tutaj kolejna. Tu też.
Proszę. Tu następna kureczka. Tam w lesie widzę kolejne. Ale co najważniejsze, proszę zobaczyć, jaki piękny borowiczek. Rośnie sobie na samej drodze. Proszę, nie jest pierwszej młodości. Prawdopodobnie będzie robaczywy, ale samo to nie trzeba po lesie łazić, żeby zbierać grzyby. Sprawdzimy sobie tego borowika. O, a tutaj ile jeszcze kureczek jest, proszę zobaczyć. Jak sobie rosną. Przetnę kawałek kapelusza. No i niestety robaczywe, czyli go nawet nie biorę, niech sobie rośnie dalej. Obieram grzyby i widzimy się później. Tak obecnie wygląda mój koszyczek. Nie jest źle. Około połowy już jest. Ale to na pewno się za chwilę zmieni, ponieważ trafiłem na piękne pola kurek. Miejsce dość fajne. Kureczki nieduże. Sam raz do jajecznicy. Tutaj tak ten las wygląda. Tu zawsze było dużo kurek i co się teraz potwierdza. Kolejne kureczki. Mamy kolejne kurki. Tutaj kolejne. Zaczynają. Tu są takie młodziutkie, no to trzeba je zostawić, ale zapewne tutaj będzie jeszcze wiele, wiele tych grzybów. Tu idąc na pewno nazbieram. Widzimy się później. Kolejne kureczki. Proszę, jakie piękne. Tak można zbierać. I kolejne.
A tutaj trafił mi się koźlarz. Nie wiem jakim cudem, ale jest. Rozglądam się, szukam jakichś brzuzek, ale widzę osiki, być może koźlarz osikowy. Nic, zbieram dalej. Szedłem do kurek, tam są wyżej i nagle patrzę, a tu jaki ładny borowiczek mi się trafił. Tak w piasku rośnie. Proszę. Zaraz go sprawdzimy. Gdzie te kurki były? A to nie są kurki. Pomyliłem się. No ale dzięki temu miałem okazję spotkać młodziutkiego borowiczka. I kolejny borowik. Jak go wydostać? Kolejny. Nie wiem, chyba nie będzie nic z tego. Bo tu widzę kolejnego borowika. Też taki duży, ale też jest miękki. No. Nie ruszę go. Tamten też będzie to samo. Natomiast zerwę sobie te kilka kurek tu poniżej. No. Widzimy się później. Proszę, jaki kolos. Na tle koszyka widać. Zapewne jest robaczywy, ale tak tylko z ciekawości chciałem pokazać, jakie fajne tu grzybki rosną. A. No. Dość fajny jest. Jest co prawda twardy, ale nie sądzę, żeby z niego coś było. Po prostu o, ładnie to wygląda. Zrobię sobie jeszcze zdjęcie i będzie fajnie.
Tym razem młodziutki borowiczek. Mam nadzieję, że będzie zdrowy. Proszę, jaki ładny. Tamten taki olbrzym, a ten malutki, młodziutki. Zobaczmy, co tu jeszcze może być. Jakieś drobne kurki. Duże. Nic, szukamy dalej. I kolejne piękne miejsce kurkowe. Proszę zobaczyć, jak sobie pięknie kurki rosną pod drzewkiem. Tutaj kolejne kureczki. Proszę. Pod świerkiem tak fajnie niewidoczne. Tutaj mamy kolejne kureczki. Nieduże, ale są. Ktoś może powiedzieć, że takie malutkie zbieram, ale wierzcie mi, do jajecznicy są idealne. Nie trzeba już tych większych na drobno kroić. Te są idealne. I kolejne kureczki. O, proszę, ładnie rosną. Kolejne. Dobra, ja sobie będę tutaj te kurki zbierał. Widzimy się później. Proszę zobaczyć, jaki ładny borowiczek. O, warcioszek. Młody, fajny. Sprawdzimy go za chwilę, bo tu coś widzę kolejnego. A to jest maślaczek.
Troszkę wyjedzony od spodu przez ślimaki. Tu mamy kureczkę jedną. Tu widzę kolejne. No tak można chodzić, zbierać. Proszę. Tu są kolejne kurki. Zaraz sobie to wszystko obierzemy i idziemy dalej. Myślę, że będę się, bo tam powyżej jest gniazdko kurek. Myślę, że za jakieś paręnaście minut będę się zbierał powoli do domu. Zrobię krótkie podsumowanie. Na razie jest taki koszyk. Nie jest źle. Widzimy się na podsumowaniu. Chyba że znajdę coś fajnego. Przed chwilą mówiłem, że widzimy się na podsumowaniu, chyba że coś fajnego znajdę. I faktycznie, idąc po te kureczki, to tutaj są, zobaczyłem, o, pięknisia takiego. Ładny borowiczek, jak malowany. Ciekawe, czy będzie zdrowy. Mam nadzieję, że tak, bo ładnie wygląda. Zbieramy te kurki i idziemy dalej. Witam. Przyszedł czas na podsumowanie. Tutaj mam to, co mi zostało z borowików. Kilka maślaków, jakieś tam borowiki usiatkowane i te, które przeżyły z wszystkich, których zebrałem borowików. I około pół koszyka kurek. To tyle dzisiaj zebrałem. Jeszcze tylko właśnie zobaczyłem kurki. Jeszcze zbiorę kilka kurek na zakończenie. Takie dość fajne kureczki. Tak żeby jeszcze coś było. Myślę, że samo łażenie po lesie to jest fajna sprawa, a grzyby są tylko dodatkiem do tego. O proszę, jaki piękny. O. Tak więc jeszcze raz wszystkich żegnam i życzę miłej niedzieli. Pozdrawiam serdecznie, do następnego razu.